Prosimy, który już tutaj po dziesiątym biegu wydawał się zamykać, a się nagle chyba nieoczekiwanie otworzył.
No to jest tylko sport, tak? Nie odjechaliśmy jakichś tak idealnych zawodów, ale no musimy pamiętać o tym, że nie możemy sobie za bardzo przygotować póki co w tej pogodzie i o tej godzinie toru taki, jaki byśmy chcieli. I zdajemy sobie z tego sprawę. Zawodnicy też. Tor dzisiaj mocno gdański, bym powiedział, co było też widać, ale też są zawodnicy w Gdańsku, którzy naprawdę dobrze jadą i, i potrafią postraszyć. Także, także tutaj byliśmy przygotowani na to, przynajmniej ja byłem przygotowany i uczulałem, że tutaj nie będzie łatwego ścigania. No ale generalnie odjechaliśmy zawody, cało zdrowo kończymy. Końcówka pokazała, że potrafimy walczyć, zawodnicy potrafimy walczyć i mam w drużynie zawodników na biegi nominowany, to mnie najbardziej cieszy, nawet kiedy nie jest tak jakby komfortowo, idealnie. No i co, no odjechane zawody, punkty do tabeli dopisane i teraz troszkę odpoczynku chłopacy mają. Nie wszyscy, ale od ligi trochę odpoczynku.
Ale tak z ręką na sercu otwierały się oczy, jak tu jeden pięć, jeden pięć, dwa cztery.
No tak, ale pamiętajmy, że no też gdzieś tam robiliśmy rezerwy, nie pojechał lider nasz, zupełnie to inaczej by wyglądało, a kiedy jest zawodnik, który potrafi rozprowadzić, no to robi miejsce czasami temu zawodnikowi doparowemu, a tutaj, tutaj przy, przyjęliśmy to jakby ryzyko, no ale mówię, celem szczególnie moim jest budować drużynę, aby na fazę play-off była w najlepszej formie. Czasami trzeba troszkę zaryzykować, a nawet jakbyśmy dzisiaj przegrali, no to co by to zmieniło? Generalnie nic by nie zmieniło, tak? Musimy patrzeć w przyszłość na wrzesień, bo to jest jakby najważniejszy moment sezonu dla nas.
O Rohana Tungate chciałem zapytać, bo dzisiaj no chyba pogubiony, tak, tak przynajmniej to wyglądało, czy, czy nie?
Czy pogubiony jest trochę turbulencje sprzętowe tam ma, bo jeden silnik gdzieś tam się rozsypał, drugi też coś tam zaczął szwankować. Ja też nie chciałbym tutaj się wychodzić przed szereg. Generalnie no, Rahan potrafi albo trafić w punkt i być niełapany, albo gdzieś tam trochę, trochę błądzić, błądzić.
Mhm.
No ale tak to też jest. Pamiętajmy, że no, przy tym poziomie najlepszych zawodników, nawet pierwszej ligi, no, na, na swoim torze, który też nie jest takim do końca naszym torem, gdzieś troszkę trudniej i czasami gdzieś tam brakuje, albo po prostu zawodnicy są szybsi. No i tutaj jak widzieliśmy junior z, z Gdańska, który jeśli wyszedł z pierwszego łuku na przodzie, to było ciężko było go dogonić, tak? Jechał bardzo dobrze. Z tyłu to już nie było to, ale na przodzie trzymał gaz, jechał dobrą ścieżką. Szybko bardzo jechał, to trzeba zaznaczyć. No i przywoził dwie trójki, z tego co pamiętam, tak?
Mhm, mhm.
Także no, taki ten speedway jest.
A pan rozważał, czy też wy rozważaliście w sztabie, żeby Michał Suszycek pojechał w tym czternastym?
Była taka myśl, ale no, podjęliśmy decyzję, że pojedzie Rafał.
Dzięki serdeczne.